Cześć kochani. Dzisiaj kontynuacja działań dotyczących odcinka szyjnego kręgosłupa dla osób, które dużo siedzą. Taka krótka metoda autoterapii, kiedy jesteśmy zmęczeni długim używaniem tutaj okolicy barków lub też w sytuacji, kiedy mamy napięcia w tym rejonie spowodowane stresem. <clears throat> I co możemy wtedy zrobić? Tak samo dotyczy to sytuacji, kiedy się na przykład obudzimy i nas boli po jednej stronie szyja, czasami tak jest, że krzywo śpimy, jakoś tam poduszka nie tak jest ułożona czy coś i wtedy kręgosłup szyjny nie najlepiej się czuje ze względu na nierównomierne napięcia po dwóch stronach. No i właśnie, metoda Somayog korzysta też z osiągnięć takiej praktyki zwanej Hellerwork, to jest praca z powięzią, to jest metoda związana z rozciąganiem, rozdzielaniem warstw powięzi i możemy tę metodę zastosować na bardzo różne miejsca. I takim najbardziej powszechnym miejscem, gdzie możemy coś tutaj zrobić, jest odcinek właśnie między szyją a stawem barkowym, cały ten obszar. I na przykład, jeżeli mamy przykurcz jednostronny, taki bolesny tutaj obszar między uchem a barkiem, możemy dłonią przeciwną chwycić miejsce tak, żeby kciuk znajdował się z przodu, a pozostałe palce z tyłu tułowia. <clears throat> I zanim cokolwiek zrobimy, tylko kładziemy tu dłoń, znajdujemy tkankę, która jest pomiędzy kciukiem i resztą palców. I teraz zaczynamy od skręcenia głowy w taki sposób, żeby broda znalazła się nad dłonią. I wtedy chwytamy ten obszar, który mamy w palcach i ciągniemy, tak jakbyśmy chcieli go odciągnąć od tułowia. I jednocześnie odwracamy powoli głowę w przeciwną stronę. Tak do końca komfortowego zakresu ruchu. Później równie powoli powracamy do pozycji głowy nad dłonią i wtedy dopiero puszczamy. Jeżeli to zrobiliście, możecie sprawdzić ruchomość w dwie strony. Jeżeli mamy równomiernie napięte lub też nie ma jednostronnej różnicy, wtedy tak samo zróbmy sobie drugą stronę, czyli drugą ręką za przeciwny bark chwytamy i tu możemy na różnych wysokościach złapać, możemy też na szyi to zrobić, tak? Czyli gdziekolwiek czujemy takie największe napięcie. I znowu głowę skręcamy ponad dłoń, odciągamy dłonią ten obszar, który mamy w palcach od centrum ciała i głowę w tym samym czasie skręcamy w przeciwną stronę.
I powoli powracamy, tak żeby broda znalazła się nad ręką i wtedy puszczamy. I szyja powinna się czuć po tym zabiegu dużo lepiej. Dziękuję, życzę Wam dobrego weekendu.